Od dawna krążyły plotki, że twórca mapy The Cache wraz ze swoimi wspólnikami, którzy tworzyli mapę Cache do Counter-Strike'a 2, jest to mapa, która jest klasyczną mapą z CSGO, która ma oddanych fanów i wielu graczy czeka na jej powrót w nowej wersji silnika. W marcu mapa pojawiła się w warsztacie, no i każdy z nas mógł ją pobrać i sobie zagrać, zobaczyć, jak ta mapa wygląda. Co było w sumie jasnym sygnałem, że coś się dzieje. Co prawda wciąż wymaga ona paru poprawek i drobnej optymalizacji, ale jest to konkretny krok w kierunku, żeby ta mapa wróciła do gry. Przez kilka miesięcy panowała absolutna cisza, jeżeli chodzi o mapę The Cache. Ostatnie dni przyniosły mnóstwo nowych przecieków i aktualizacji, które sugerują, że coś się zbliża. Nie chodzi tu tylko o powrót danej mapy, ale my tu bardziej troszeczkę nawet jesteśmy zafascynowani nową kolekcją skinów, bo ten kanał jest stricte o inwestowaniu. A jeżeli ty interesujesz się inwestowaniem, to pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał i zostawić lajka, bo więcej takowych materiałów. A my, wracając do Cache'a, mimo że mapa była już dostępna publicznie, pojawiły się tweety, takie jak tweet szefa Complexity, który sugerował, że Valve może wcale nie planować dodać tej mapy do oficjalnej puli. Zaczęto więc spekulować, może Valve chce ją mieć po prostu na wyłączność, może chcą coś w niej zmienić, albo zupełnie coś innego, bo na to jeszcze w sumie nie znamy odpowiedzi. Sytuacja zmieniła się diametralnie wraz z ostatnią aktualizacją, która wprowadziła nam naklejki. W plikach gry pojawiły się wzmianki o cache'u wśród map oficjalnych puli turniejów. Obok takich map jak Mirage, Nuke, Anubis czy tym podobne mapy. To bardzo mocny sygnał, że mapa najprawdopodobniej została kupiona już przez Valve, a jej debiut w CS-ie 2 zbliża się nieubłaganie, na co... A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgo skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. Bardzo czekam. Wiem, że na pewno wielu z Was jest podekscytowanych. Cache to jedna z ulubionych Waszych map, po tym co widzę w komentarzach. I z chęcią zobaczylibyście ją na przykład na premierze, a może wielu graczy by nawet wróciło, żeby zobaczyć, jak wygląda ich ulubiona mapa, na której spędzili tyle godzin, tylko po to, żeby zobaczyć, jak ona wygląda właśnie w Counter-Strike'u 2. Twórca mapy przestał aktualizować ją po premierze w marcu, co sugeruje, że mogły trwać już wtedy rozmowy z Valve. Może od tamtej pory Valve już wykupiło całą mapę i to oni za kulisami robili jakieś usprawnienia, chociaż wolałbym, żeby robił to twórca mapy, a oni tylko ją kupili. Bo wiecie, jak Valve się za coś bierze, to zazwyczaj niezbyt solidnie to wychodzi. Wiele osób spekulowało, że Cache może zastąpić Miraża, ale ta mapa według mnie wciąż cieszy się ogromną popularnością. Jasne, ma ona już pewnie swoje lata i niektórzy już uważają, że ta mapa się przejadła, ale dla większości casualowych graczy to nadal świetna mapa, tym bardziej dla nas Polaków, no bo Mirage kojarzy się z taką polską mapą. Osobiście ja w sumie nie wierzę, że Valve usunie Miraża, bo to by był ogromny cios. A co do skinów, no to może być tu naprawdę bardzo ciekawie, no bo w warsztacie mamy naprawdę masę ciekawych skinów, które mogłyby się pojawić w takiej kolekcji jak kolekcja Cache 2025. No, bo to by było coś niesamowitego, jakbyśmy mieli jakiegoś AK Black Lotusa czy coś w tym stylu. Fajnie by było zobaczyć naprawdę jakąś fajną kolekcję do nowej mapy. I mam nadzieję, że będzie dało się jakoś to inwestycyjnie rozegrać. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.